My akurat z tego projektu, którego obszarem jest wolontariat, postanowiliśmy zorganizować takie spotkania otwarte dla wolontariuszy w niewidzialnej przestrzeni, którą na co dzień prowadzimy, gdzie będą się mogli wymieniać doświadczeniami, swoimi problemami, ale też takimi pozytywnymi sukcesami. A także będziemy robić takie spotkania, warsztaty, gdzie będziemy reagować na przykład na problem wypalenia wolontariuszy lub inne, które nam zgłoszą w trakcie realizacji projektu. Jest to zjawisko chyba coraz bardziej powszechne, ponieważ mamy strasznie dużo obszarów, w których ten wolontariat zaczyna być popularny i coraz więcej organizacji, firm gdzieś tam o ten wolontariat się zgłasza do społeczeństwa, o tak bym to nazwała. I myślę, że wypalenie jest też bardzo mocno związane z całą sytuacją, która się dzieje obecnie, czyli tą potrzebą tego wolontariatu związaną z uchodźcami i innymi problemami społecznymi, których jest niestety dość dużo. Często w jakichś projektach, w których wolontariusze biorą udział, jednak my jako organizacje na przykład nie możemy pozyskać środków na to, żeby temu wolontariuszowi chociażby podziękować w postaci jakiejś nagrody czy, nie wiem, bonu podarunkowego. I jest to tylko ta praca wolontariacka bez wynagrodzenia i takiego motywatora w postaci prezentu. I nasi wolontariusze, bo ja też prowadzę fundację Na Kole ze znajomymi, więc widzimy to wypalenie po czasie. Na początku jest takie duże wow i zaangażowanie, a w miarę tych zajęć też w połączeniu z swoją pracą zawodową ten entuzjazm opada.